Właśnie zauważyłem człowieka w rowie, który leży. Muszę zawrócić i zobaczyć, co się stało.
Skręć w prawo.
Halo? Halo, proszę pana? Halo? Halo, słyszy mnie pan?
Numer alarmowy 112.
Halo?
Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
A ty to se, synciu, jedź, bo jesteś nadgorliwy.
Ma dobre serce chłopak. Ma dobre serce.
Jesteś nadgorliwy. Naprawdę.
Ale martwiłem się.
Jesteś nadgorliwy.
Siadaj pan. Człowieku, siadaj, bo ci za chwilę skuję. Kurwa, ile się będę dyskutował. Nie rozumiesz?
Tak to jest, gdy chce się drugiemu człowiekowi pomóc. No nie wiedziałem, co mu jest. W każdym bądź razie powiadomione zostały służby. Po przyjeździe karetki pogotowia ratunkowego chłop zaczął się do mnie awanturować. Gdy jechałem tu w lutym w tym roku, jeszcze chcąc zwiedzić właśnie zamek w Bobolicach, no bo byłem przy okazji w Mirowie, na tej drodze był jeszcze śnieg. Dzisiaj myślę, że się to uda, więc zostało mi około 3 km w sumie. Miga rezerwa już, więc tu się trochę obawiam, czy dojadę na stację. Więc nie ma co zwlekać ewentualnie z paliwem na drugi raz. No i porobię kilka zdjęć, może coś nagram ciekawego, to wam pokażę. Wtedy sobie założyłem, że muszę tu wrócić, także dzisiaj jest ten dzień, bo w sumie nie miałem żadnego pomysłu. No i jest Mirów. Gdzie ta droga prowadzi? Aha. No bo zależy mi na zdjęciach, jest zakaz, ale nie ma tam żadnego patrolu, nic, nie? Dobra, to jedziemy. <laughs> Bobolice zobaczone. Bardzo piękny zameczek. Teraz kierunek Wrocław. Lecimy odwiedzić koleżankę, która przygotowała dla mnie obiad. <laughs> Jest rezerwa, więc tego się troszkę boję. No i dojechałem do Wrocławia. Jeszcze mi zostało jakieś 7 km. Dzisiaj ten dzień taki jakiś ciągle na motocyklu. Już chyba zobaczymy, ile kilometrów zrobiłem. Dzisiaj zrobiłem już 350. <laughs> No niestety nie wiem, czy uda mi się podjechać tam do rynku, bo ja nigdy też tutaj nie byłem. Musiałbym zostawić gdzieś motor. Ale zobaczymy. No silnik się gotuje co chwilę. Strasznie ciepło jest. Zobaczymy, czy mi się uda. No bo ogólnie już jestem tu w okolicach rynku, więc kwestia teraz zaparkowania motocykla ewentualnie gdzieś. No ale to muszę zobaczyć. Kurde, powiem wam szczerze, ja bym tu chyba nie mógł mieszkać. Tak duża aglomeracja, trzeba na wszystko uważać. Masakra. No a tym bardziej, że jestem tu pierwszy raz, no to jeszcze ta uwaga musi być skupiona, szczególnie na drodze. Chcę się dostać do rynku, ale czy się to uda, zobaczymy. Parking znaleziony, zobaczymy.
I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it.